Jedyny taki program informacyjny w Kowarach, czyli informacje. Borys Miodowski, dzień dobry, a dziś między innymi. T V Dami spotkała się z ekipą Młodych Newsów. Telewizja Dami spotkała się z ekipą Młodych Newsów, aby nagrać inwestycje, które zostały zrealizowane na terenie Kowar w związku z projektem Zielono-Niebieskie Kowary. Jest to jedyny projekt poświęcony ekologii na skalę Polski. To wszystko dziś w informacjach. Dziękuję Państwu. Jeżeli będą chcieli Państwo obejrzeć nasz program informacyjny za tydzień, to już na kanale Moku go nie będzie, będzie na kanale Młode Newsy Kowary. Serdecznie zapraszam. Dziękuję.